Należy rozwiązać następującą nierówność kwadratową. Minus 2x kwadrat minus 12x minus 16 mniejsze bądź równe od 0. Tę nierówność rozwiążemy metodą graficzną. W pierwszej kolejności rozważymy funkcję kwadratową daną wzorem takim jak lewa strona tej nierówności. Minus 2x kwadrat minus 12x minus 16. Żeby rozwiązać metodą graficzną, narysujemy teraz wykres tej funkcji kwadratowej. Tym wykresem oczywiście jest parabola. Natomiast żeby narysować tę parabolę, to wyznaczmy najpierw miejsca zerowe. Robimy to metodą standardową, czyli rozwiązujemy równanie kwadratowe minus 2x kwadrat minus 12x minus 16 równe 0. Można byłoby albo od razu liczyć wyróżnik trójmianu kwadratowego do tego zapisu, natomiast widzimy, że tutaj wszędzie występują parzyste wartości, parzyste współczynniki, więc żeby nieco sobie ułatwić, to w pierwszej kolejności podzielmy to równanie przez minus 2. Otrzymujemy równanie, które ma ten sam zbiór rozwiązań. X kwadrat dodać 6x dodać 8 równe 0. Te dwa równania są równoważne, a to drugie równanie po prostu łatwiej będzie nam dla tego równania liczyć wyróżnik tego trójmianu oraz jego pierwiastki, miejsca zerowe. No więc policzmy teraz dla tego drugiego równania. Liczymy wyróżnik tego trójmianu kwadratowego, to jest 6 do kwadratu, czyli 36, minus 4 razy współczynnik przy x kwadrat, czyli 1, razy wyraz wolny, czyli 8. Mamy więc 36 minus 32, to jest równe 4. Zatem mamy wartość dodatnią, czyli to równanie kwadratowe ma dwa rozwiązania. Liczymy pierwiastek z tego wyróżnika, tego trójmianu kwadratowego, czyli pierwiastek z 4, czyli 2. No i mamy teraz dwa miejsca zerowe. Pierwsze z nich to jest minus 6 dodać 2 przez 2 razy współczynnik przy x kwadrat. Przypominam, że tutaj rozwiązujemy teraz to równanie kwadratowe, czyli tutaj współczynnik przy x kwadrat jest równy 1. Minus 6 plus 2 to jest minus 4 przez 2, czyli to miejsce zerowe jest równe minus 2. Drugie z miejsc zerowych, które nas interesuje, to minus 6 minus 2 przez 2, czyli minus 8 przez 2, czyli minus 4. Mamy więc wszystko, co trzeba, żeby potrafić narysować wykres, który nas interesuje, wykres tej funkcji kwadratowej. Wiemy, że nasza parabola przecina oś x-ów w punktach minus 2 oraz minus 4. Wiemy również, że współczynnik przy x kwadrat jest ujemny, zatem nasza parabola ma ramiona skierowane w dół. Rysujmy zatem wykres tej funkcji kwadratowej.
Jej pierwiastki znajdują się po ujemnej stronie osi x-ów, więc możemy sobie tutaj ją narysować troszeczkę dłuższą. Tu będzie minus 1, minus 2, minus 3 i minus 4. Zaznaczmy miejsca zerowe, minus 2 oraz minus 4. No i tak jak powiedzieliśmy, nasza parabola ma ramiona skierowane w dół, więc musimy narysować w następujący sposób. No niezbyt to ładnie tutaj wyszło, ale w każdym razie jest to tylko szkic. No i teraz wracamy do naszego głównego problemu. Mieliśmy rozwiązać następującą nierówność kwadratową, czyli zastanawialiśmy się, dla jakich wartości x takie wyrażenie jest mniejsze bądź równe od zera. To wyrażenie jest reprezentowane przez tę funkcję kwadratową. No i teraz zastanawiamy się, gdzie na wykresie tej funkcji kwadratowej mamy wartości ujemne, czyli wartości poniżej osi x'ów. No i oczywiście tutaj ta parabola przyjmuje wartości ujemne, tutaj również. Natomiast na przedziale od minus 4 do minus 2 przyjmuje wartości dodatnie. W związku z tym rozwiązaniem naszego problemu, czyli rozwiązaniem naszej nierówności kwadratowej, jest suma dwóch przedziałów, czyli zarówno wartości x, zaznaczę może tutaj, że tutaj mamy zarówno wartości x od minus nieskończoności do minus 4, jak i od minus 2 do plus nieskończoności, bo dla tych x'ów na naszej paraboli mamy punkty znajdujące się poniżej osi x'ów. Napiszmy zatem końcową postać naszego rozwiązania. Jeszcze raz przepiszę tutaj tę nierówność. Jest mniejsze bądź równe od zera, wtedy i tylko wtedy, korzystając z tego rysunku, gdy x należy do sumy następujących przedziałów od minus nieskończoności do minus 4. Przy czym ponieważ tutaj mamy słabą nierówność, czyli interesują nas również te punkty, w których to wyrażenie się zeruje. W minus czwórce to wyrażenie jest równe 0, więc minus czwórka należy też do naszego zbioru, do zbioru rozwiązań tej nierówności. Więc mamy przedział prawostronnie domknięty, w sumie z przedziałem od minus 2 do plus nieskończoności i z tych samych powodów, ponieważ w tym punkcie minus 2 nasze wyrażenie po prawej stronie się zeruje, należy również minus dwójkę dołączyć do zbioru rozwiązań, czyli mamy przedział od minus dwójki do plus nieskończoności lewostronnie domknięty. No i właśnie to suma tych dwóch przedziałów jest rozwiązaniem naszej nierówności kwadratowej.